Witam Was, moi kochani, działamy dzisiaj tutaj. Na razie nie mamy warunków do wybierania tego gruntu tutaj, ale przyjechała stal, więc będziemy kręcić sobie zbrojenia. <coughs> Zapowiadałem troszeczkę ocieplenia, więc myślę, że lada dzień będzie szło tutaj to wykopać. I teraz tak, czytałem oczywiście Wasze komentarze, za które dziękuję wszystkim odnośnie tego uskoku tutaj. Ja Wam tłumaczyłem, że mamy tutaj te dwadzieścia pięć centymetrów, bo taką wysokość mają też te bloczki zalewowe, więc dlatego jest taka wysokość. Ktoś z Was mi pisał, czy nie powinno być w ten sposób, że zachowana po prostu grubość ławicy w danym gdzieś tam odcinku. Oczywiście wszystko będzie zachowane, bo już Wam to rysuję, jak to będzie rozwiązane, czyli mamy sytuację tego uskoku dwadzieścia pięć. To, co jest górą, moi drodzy, to jest górą. To jest to, co mnie interesuje po to, żebym miał potem wyrównać sobie fajnie tutaj te elementy z tego, z tego całego muru, czyli dwadzieścia pięć do tamtąd. Pierwsza warstwa, potem już następna pójdzie po całości. Mamy tą sytuację, pokażę Wam tutaj górą, czyli mamy tutaj te dwadzieścia pięć centymetrów, natomiast wykop, który będzie tutaj robiony, czekajcie, przybliżę, żebyście widzieli, czyli tu mamy te dwadzieścia pięć centymetrów naszego uskoku górnego, natomiast wykop, który będzie robiony, tutaj jest te czterdzieści centymetrów przy-, przewidziane, natomiast tutaj będzie też czterdzieści od tej kreski w tą stronę też jest czterdzieści centymetrów, czyli wpuszczone w tą stronę i tutaj między różnica między tym wykopem a tym też będzie czterdzieści, nie będzie dwadzieścia pięć. Ten wykop zostanie po prostu tutaj w tym miejscu też będzie czterdzieści, czyli zasadniczo ten wykop będzie miał około sześćdziesiąt centymetrów, bo tak też mamy w projekcie, ja Wam to pokazywałem, że tam jest jakiś gruzobeton, my tu się nie bawimy w takie rzeczy, tutaj po prostu leci beton, więc tutaj to będzie wszystko zachowane, ta grubość. Natomiast ta wysokość tu jest w ten sposób rozwiązana właśnie po to, żebyśmy nie mieli problemu potem z docinaniem bloczków zalewowych, ani innych takich typu historii niepotrzebnych, więc to, co będzie na dole, wszystko będzie zachowane. No zobaczymy, jak będzie z tym kopaniem tutaj. Nie mamy tutaj dużo do kopania, yy, więc postanowiłem to rozwiązać w ten sposób, żeby to wybierać tą ziemię. Jest tutaj na początku te warstwy są miękkie, potem jest coraz bardziej twardo, natomiast my do tego aż takiego arcytwardego gruntu się nie dokopiemy. No i tak to wygląda. Jakieś palety, widzicie, zorganizowaliśmy na szybciutko, żeby zrobić sobie tutaj te nasze podpory pod podkręcenie zbrojeń. Ja, ja oczywiście tradycyjnie wyginam strzemiona. Sebastian rozmierza już tutaj pierwszą, pierwszą belkę. Tutaj mamy taką sytuację, że dwanaście metrów idealnie nam pasuje, bez docinania drutów, więc tak też będziemy to zachowywać. Z jednej strony tutaj mamy całościowo, też z drugiej strony tutaj będziemy potem wyginać na odpowiednią długość, znaczy głębokość, żeby to, żeby to miało ręce i nogi. Taka sama sytuacja tam. No i tak to wygląda.
Tutaj mamy stal, która przyszła. No i możecie sobie teraz wyobrazić, wyobrazić, no znaczy to jest stal na cały budynek plus garaż, więc tyle trzeba stali, siedemdziesiąt sztuk prętów dwunastometrowych. Oczywiście wychodziło tam pięćdziesiąt osiem, chyba ja dobrałem więcej, dwanaście sztuk z racji tego, że mamy jeszcze elki do zrobienia. To, co Wam kiedyś tłumaczyłem, nie ma tego w projekcie, więc tej, tej stali jakby mało kto przewiduje. Mamy to na budynek plus garaż do, do ogarnięcia, ale chyba rozwiążemy to troszeczkę inaczej tutaj. Zresztą zastanawiam się nad tym, bo tutaj ta nasza, troszkę ślizgo dzisiaj jest, trzeba uważać. Ta nasza ława, która będzie szła w tym miejscu, będzie oddylatowana jakby od tej ławy. To nie jest, to nie pracuje wspólnie. Garaż jest oddylatowany od budynku, więc zastanawiam się, czy nie skupić się na budynku, nie zalać ław fundamentowych, a potem dopiero będziemy myśleć o wykopaniu tutaj tego, tego garażu, czyli jakby to był drugi etap. I tam jeszcze mamy potem do wybrania tą ziemię, która zalega. Nie robiliśmy tego teraz z racji tego, że po prostu nie ma, nie byłoby miejsca, żeby tą ziemię hołdować. Tu musimy jeszcze przewidzieć fundamenty cztery metry w tamtą stronę będzie taras, ale to się jeszcze zastanowię, na jaką szerokość tutaj będziemy wyjeżdżać z tym tarasem, czy na całą <coughs> szerokość dziesięć metrów, czy zmniejszymy sobie go troszeczkę. Tutaj wszystkie chwyty dozwolone z racji tego, że tu też jest oddylatowana ławica od tego naszego tarasu, więc tu nie musimy jakby e, tak stricte skupiać się na, na tym, żeby to robić za pierwszym razem. Jeżeli byśmy zalali te ławy, otworzy nam się front do murowania bloczków zalewowych, a w międzyczasie możemy robić garaż i po zasypie tego, zlikwidowaniu tej ziemi, części chociaż tej ziemi, jak już obsypiemy sobie zewnętrzną stronę, to wtedy będziemy mogli dobrać tutaj te elementy do tego tarasu lub dobierać od razu i stąd będzie woził ziemię, już na gotowo zasypywał. Także taki jest plan. Zobaczymy, jak wyjdzie. Tak jak mówiłem Wam, ta robota będzie tutaj w międzyczasie, jak mamy chwilę między załatwianiem innych tematów, to tutaj będziemy sobie działać, żeby, żeby móc po prostu ten czas jakoś zorganizować. No i dobra, i tu tradycyjnie zawsze na budowie stoi stół, jakiś tam warsztat, żeby po prostu móc zamontować giętarkę i jedziemy ze strzemionami. Druty ciąłem sobie na sto dwadzieścia z racji tego, żeby, żeby nie było odpadów, dlatego w projekcie mamy pięć centymetrów te wąsy, tutaj wychodzą dziesięć, jedenaście, już nie będziemy tego obcinać i zbierać tutaj kawałków jakichś tam drucików. Nie ma takiej potrzeby. No i giętarka. Giętarka już przeżyła swoje, zresztą widzieliście, gięliśmy ostatnio nią też szesnastki, więc w ten sposób sobie szykujemy szczemionka. Myślę, że porównywalne z tym, co przychodzi gdzieś tam, jak zamawiacie gotowce. To nie jest naprawdę dużo roboty, jeżeli chodzi o wyginanie. Yy, prościej by było oczywiście zamówić, nie mówię, że nie, ale w tym wypadku w międzyczasie poszykowaliśmy sobie pręty, <coughs> więc, więc będziemy robić to jakby tradycyjnie i wyginać to na miejscu. Czyli taka prosta robota, po dwa pręty i w ten sposób to wychodzi. Dobra, moi drodzy, pokręciliśmy sobie zbrojenia do, do ławic. Mamy porozstawiane w koło wszędzie te elementy, które potrzebujemy. Natomiast tutaj będzie jeszcze trzeba poczekać, bo nie jest to, nie jest to jeszcze do kopania, bo widzicie, co tu się dzieje. Jedyne, co możemy zrobić, to troszeczkę skuć ten lód i wyrzucić, żeby jakby odkryć troszeczkę ten, te wyrobisko nasze tutaj. No i tyle. Poczekać, aż natura zrobi swoje. Tam Sebastian zrobi z tamtej strony, zrobimy, wykujemy sobie tutaj te tematy, żeby to ruszyć troszeczkę, bo jeszcze tu sztychówki nie idzie wbić. To nie tylko, że lód, ale i ziemia jest zamarznięta, więc nie ma co, nie ma co kombinować. Musiała być sztychówka z udarem, żeby fajnie wchodziła, to może by to miało sens, ale takiej chyba jeszcze nikt nie wymyślił, a trzeba będzie poczekać na warunki, na warunki odpowiednie. Tutaj też, gdzie to słońce najbardziej się opiera, to też nie idzie jeszcze, bo widzicie, ta ziemia jeszcze tam gdzieś pod spodem jest to zamarznięte, także tutaj no jeszcze by trzeba było się bardzo, bardzo namęczyć. Już tam głębiej już jest, już jest fajnie, bo nie ma tak źle, ale samo kopanie, no nie, no trzeba będzie poczekać może z dwa dni jeszcze, aż ta natura, mamy ocieplenie przychodzi, więc myślę, z dnia na dzień jest coraz lepiej. Już jest coraz lepiej, ale jeszcze to nie jest to, co bym chciał uzyskać, ale trzeba być dobrej myśli, że, że to jakoś tam potem pójdzie. Zobaczymy. A tu jeszcze widzicie, nie ma, nie ma szans, to będzie droga przez mękę, żeby to wybrać. No głupota po prostu by to była, żeby to, żeby to yy, kombinować. Ktoś się mnie pytał, czy tutaj mam piasek. Nie, jest tu glina, ale mówiłem wam, nie jest to jakaś tam yy, warstwa gruba do wybrania. Damy radę, damy radę. Jakbym tu wpuścił mini koparkę, narobiłabym więcej kłopotu niż to wszystko warte, więc budynek jest mały, dwanaście na dziesięć, więc nie ma tutaj tego wykopywania jakoś tam arcy dużo. Myślę, że dzień, góra dwa i mamy temat zamknięty. Także możemy sobie jedynie w ten sposób pomóc i skuć ten lód, żeby <clears throat> jak słońce się oprze troszeczkę, to, to jest cieplutko, fajnie, no ale, ale jeszcze trzeba poczekać.
No i tyle, moi drodzy. Zebraliśmy tylko ten lód. Miejscami był dość spory, gruby, więc no nie wiem, czy to dobry ruch był, czy zły. Ta warstwa jednak jeszcze troszeczkę tutaj nie jest tego lodu, ale zobaczymy. No będziemy się widzieć tutaj, jak będzie, jak będzie możliwość wybierania tej ziemi, bo wcześniej nie ma sensu tutaj nawet nic kombinować. Nie będziemy tu orać jakimiś kilofami czy, czy pikolami, bo no bez sensu robota, po prostu trzeba poczekać, aż natura nam pomoże troszeczkę w tym wszystkim i tyle. Także dzisiaj króciutko, będą na pewno z tej budowy też relacje, będą inne budowy, będę Wam pokazywał, natomiast tutaj, tutaj jest taka nietypowa sytuacja, na przykład te ławy schodowe, które trzeba zrobić, rozwiązać. Być może też będziecie mieli taką sytuację gdzieś tam u siebie kiedyś, więc, więc tutaj jak najbardziej chcę Wam to też zaprezentować. Także na razie tylko tyle dzisiaj. Miejcie się, do następnego.